Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was wszystkich bardzo serdecznie, tradycyjnie na kanale EatMyDust, gdzie dziś po wielu waszych prośbach wznawiamy serię z Palworlda. Tak jest, jest ze mną dzisiaj Zysku.
Nie ma mnie, bo rzucam w kota.
Nie macie? No właśnie taka była chwila zawieszenia i jest również z nami Michi.
Siemano.
E, moi drodzy, dzieje się rzecz ciekawa, ponieważ jak my to nagrywamy, jest niedziela ósmego grudnia i aktualnie również streamujemy na Twitchu, więc pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają to na Twitchu. I stwierdziliśmy, że czemu by nie spróbować, że Zysku będzie sobie streamował, a ja będę nagrywał odcineczki, więc mam nadzieję, Zysku, że nie będziesz miał mi za złe, że powiem, że linki są wszystkie tam na dole. I jak ktoś by chciał zobaczyć, jak wygląda to wszystko od kuchni, to bardzo serdecznie zapraszam do obserwowania Zyska na Twitchu jako naszego tutaj ambasadora, mogę, mogę powiedzieć, Zysku EatMyDust?
Może być.
Może być. Dobrze, drodzy widzowie, słuchajcie, jesteśmy tak świetnie przygotowani, że Zysku stworzył już świat i troszeczkę pozmieniał jego ustawienia tak, żeby gra była łatwa i przyjemna, bo tak naprawdę chcemy zobaczyć, co pozmieniało się w tytule od naszego ostatniego grania, a szczerze mówiąc, nie pamiętam, kiedy ostatni raz graliśmy. Ktoś pamięta?
Parę lat temu.
O Jezu, przed wakacjami.
Przed wakacjami w ogóle to jeszcze było, no.
Tak mi się wydaje przynajmniej.
I w celu perfekcyjnego przygotowania się do tego odcinka stwierdziliśmy, że nie będziemy czytać absolutnie nic, jeśli chodzi o wprowadzone <laughs> update'y i będziemy sprawdzać je sobie po prostu na bieżąco, więc tak. No i macie teraz też odcineczki w fantastycznej rozdzielczości cztery K na YouTubie, tak, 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 tak. Jest super.
A nie tak jak wcześniej w Full H D.
Nie tak jak wcześniej w Full H D, dokładnie. Mm, słuchajcie, to co? Ja muszę wziąć Join Multiplayer Game, tak?
Nie wiem.
Ja właśnie też się pytam, chciałem wiedzieć, jak to się dołącza, bo nie wiem. Zysku, weź pokaż nam na swoim ekranie, jakbyś mógł.
Nie, nie. To.
Jak to się tam dołącza.
Recent Servers, a to nie jest, to nie jest serwer.
Ja nie wiem. Ja wysłałem, wysłałem jakiś ten, y, kod przyjaciela, że potem podobno muszę dołączyć.
No, a jak, a jak dołączyć do tego kodu przyjaciela?
No dobre pytanie.
A, invite code!
No jest!
O!
Masz to gdzieś? Start game?
O!
A, jest tu na dole, dobra.
Tak.
To ja wklejam. A, nie ma, nie muszę robić cięcia.
Aha!
<laughs> Dobra, to jedziemy z koksem.
O!
Oho.
Kazało mi potwierdzić, że udostępnię wam.
No i moi drodzy, tak dużo pytaliście o to, kiedy Palworld, co drugi komentarz praktycznie. Ja zwlekałem troszeczkę z tym, bo tak jak gdyby nie mogliśmy się zebrać z chłopakami, ale już jesteśmy, więc mam nadzieję, że wam się to spodoba. To co, Michi, ty tworzysz kobitkę?
Nie, facetka i to śmiesznego.
Faceta? O Jezu, nie, to ja robię normalnie.
To mogę śmiesznego czy nie?
Dobra. A rób ta co chce ta, co to moja postać? Się mnie pytasz? To twoja gra.
Elegancko.
O, <laughs> to jest dobre. <laughs> Nie, nie, nie bawimy się w takie klocki. Dobra. To moi drodzy, ja tutaj robię postać i widzimy się za moment, jak ją stworzę, a my sobie będziemy streamować, nie panowie?
Tak jest.
Są jakieś nowe fryzury chyba, wcześniej tego nie było.
To jest chłop.
O, zaczyna się dwie godziny tworzenia postaci.
Nie wtrącaj się.
A jak?
O,
Coś już?
I dobrze, moi drodzy, jesteśmy z powrotem.
dostałem chleb.
Nie gadać mi teraz. <laughs> Stworzyliśmy postać i dołączamy do tych dwóch kasztanów, bo oni już latają po mapie i marudzą. Moment, gdzie tu się zatwierdza?
A jak?
Start game.
<laughs>
Dla ciebie zawsze trzeba marudzić.
Matko boska, no. O, a znowu
O, widzę wiewióra.
Nie wiem.
cutscena. A czy wy w ogóle czytaliście, co było zmienione, czy nie?
Boże. Nie.
A skąd? Kto to czyta?
A co to są zmiany?
Czy da się to jakoś tak? Da. Hold to skip, już to raz oglądaliśmy. Dobra, jestem, ty.
Nie rozbijamy o siebie micz.
Gdzie wy jesteście?
No bo ja jestem wielki, dlatego się ode mnie odbijesz.
U.
Idź w dół.
<laughs> Natłukłem owcy <laughs> na wejście, <laughs> Jezu.
Dobrze.
Zapomniałem, jaka to jest super gra.
Ten tam ziomeczków chce.
Nie wiem, jakiś level. Ty, który ja już mam level?
Nieważne, masz.
Nieważne, masz.
Ty, no żeś przegiął trochę z tymi ustawieniami chyba.
Nic nie przegiąłem. Nie będę sto lat tutaj.
Dobra. Jak to nie będziesz? Gdzie wy jesteście?
Na dół idź ścieżką.
Na dół idź ścieżką. Ja będę powtarzał od
Na dół?
No.
Zyska.
Tu jest wiewiór. Idź przeskok.
Wiewiór?
No, wiewiór. A nie, to trzeba jest, tu jest woda, się boję, nie. Idź, wskakuj, pierwszy.
O, wiewiór.
No wskakuj.
Dobra.
Matko, i my wszystko znowu będziemy od początku robić.
Yeah. Oczywiście.
<laughs> Ale fajnie.
Ale...
Tak, drodzy widzowie, bo jeszcze kwestia jest tego typu, że my mieliśmy swój własny serwer, za który buliliśmy w ogóle.
No.
Ale... Coś podniosłem, drewno. E, ale już tego serwera nie ma i save'a też nie ma, nie?
Wiewiór tam jest, Zysku. Ej, a jak stąd wyjdziemy?
Nie wiem.
Biegnę do was.
Tego nie przemyśleliśmy.
No my mamy generalnie problem, Thanatos.
No.
Jaki problem macie?
Jesteśmy na wyspie, z której nie ma wyjścia.
Chodź, opłyniemy może tam, co?
Jak to?
W tę stronę.
Jak to wyspę?
Minąłeś już mamuta i drugiego mamuta?
Opa. Czekaj, Zysku, pokaż mu mapę.
Na razie to ja tłukę owce.
Patrz, my jesteśmy tam.
Ja chyba do mamuta dopiero tutaj się zbliżam.
O, jest tam, tam wejdziemy, Zysek.
No. Ty to kasztanie powinieneś pokazać to miejsce na tę bazę, bo trzeba zacząć tę grę.
No już idę.
Właśnie.
A nie jakieś tam owce.
Dobra, ee, jesteśmy tutaj. Dobrze, to yy, zróbmy tak, że ja wznowię nagrywanie, jak dojdziemy do tego miejsca docelowego, co?
Okro mi. No, few eternities later.
Co wy na to? No moment, już patrzę.
Siema.
Matko boska, czy was pogrzało?
O co ci chodzi?
<laughs> Jak ty wyglądasz?
O co ci chodzi?
No taki jesteś. <laughs> Nieważne.
Przyjemny, przepraszam cię bardzo.
No, przyjemny, tak.
Dobrze.
W odwrotną stronę.
E, przepraszam, tu leżał e, ten, nie chcę mówić, bo to żeby...
Nie, już nic nie leżało.
Aha, czy już, już tego nie ma?
No, jak jesteś za wolny, no to tak to jest.
Dobra, a dlaczego masz różowe włosy?
No bo jestem różowy.
E, dobra, o, tu jest zielony wiewiór.
Nie wnikajmy w kolory.
Dobra. To, a zielone wiewióry co robiły?
Ten tam poszedł. Coś
Coś robiły.
To coś tam odblokowywały.
odblokowywały w bazie, coś tam.
Dobra, to ja już zebrałem. A, i tu jakieś notatki też są.
Chyba miejsce tam zwiększały, czy jakoś tak
Dobra, notatka pokaż.
Dobra, idziemy to, idziemy po to miejsce.
to było?
No dobra, już.
No idziemy, no czekamy. Zanim znowu się zaczniesz bawić w kosmetyki.
Ty, ja mam wiewióra, a ty co?
Mi...
A?
No ładuj się do wody, powiedziałem.
A? Zara, wiewiór.
Ja też mam trzy wiewióry już widzę. Chodź, będziemy to zbierać potem.
Skok na bomby!
<laughs> Ja już widzę zaraz spot. Chodźcie, szybciej. Gdzie jest zysk?
Nie wiem, gdzie jesteś, ja jestem u samej góry.
Gdzie u samej góry?
Tej góry.
Nie widzę cię.
Ja, za, ja zapomniałem, że stamina się nie ten... Nie ładuje. O Jezu, tu jest wiewiór. To ja mam na czerwoną staminę.
<laughs> I co teraz?
Ja za wielki jestem.
Zysku, gdzie ty jesteś?
A gdzie ty jesteś?
No Jezu, Zysku jest daleko w tyle.
Tyle?
No.
Skąd wiesz?
A bo widzę, gdzie ty chodzisz.
A to gdzie wy jesteście?
Jak to widzisz, gdzie on chodzi? Ja go nie widzę.
No bo przed chwilą ja tam byłem.
Show player, ale to nie no.
Tu byłeś?
Nie, no ja widzę, wiesz, na jego ekranie, gdzie on jest mniej więcej.
Weź go nakieruj. E, a Zysku, jak jest catch rate ustawiony?
Cudowny.
Tak? Że easy peasy będzie łapanie?
Tak. Easy peasy lemon i squeezy do tego.
Dobrze.
Tu są wilki, ja nie chcę do wilków.
<laughs>
Mówisz? Dobra, to ja zaraz spróbuję złapać.
Też będę zaraz próbował. U, level zrobiłem, już siódmy level mam.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Dobra, ja już powoli jestem. No ja idę wzdłuż przez tą wyspę. W stronę góry tej wulkanicznej. Chyba to jest wulkaniczna. Idź w stronę góry wulkanicznej.
A, dobra, to idę tam.
Jezu, ta stamina nigdy się nie kończy.
A no nie.
Co to jest góra wulkaniczna? Gdzie to jest?
No ten obszar, pamiętasz, ta góra wulkaniczna, ta co ogniste były te stworzenia.
Jezu, tam?
No.
Ty gdzie? Robson, ja cię zgubiłem.
To ja, to ja wyszedłem tu na samą górę, nie?
<laughs> Boś kasztan, mówiłem, chodź za mną do wody.
Nie idę za tą do wody.
Ale... Ale ja się zgubiłem.
Dobra, kasztan, pokaż mapę.
Dobra, i pokaż mapę tu.
Tam jest tak, tam jest drzewo, tam jest...
Nie, pokaż mapę.
Ty, tu są jakieś dziwne żaby. Ich wcześniej nie było.
Gdzie ty jesteś? Ty już jesteś tu?
No, się wspinasz po górach, to gdzie mam być?
A, ja jestem obok ciebie, Robson. Robson.
No, gdzie ty jesteś?
Jestem obok ciebie.
Gdzie?
E, tam bliżej tej, e, wody.
Dobra, ja idę tego spotu szukać, bo nie zaczniemy dzisiaj.
Jaki?
I tak nie zaczniemy.
To jest tam? Nie, to nie jest tam. Tu jest jakaś nowa wyspa? Ta była ta wyspa? To jest jakaś arena. Ty, no nie kojarzę tej wyspy w ogóle.
Powiem,
E, w lewo tam, no w górę.
O, widzę cię, Michi.
O, siema,
<laughs>
powiem,
chodź tam.
Ui.
Tam to było. W tamtym
Tam?
powiem na ciebie mniej obraźliwie.
kierunku. No tak mi się wydaje, wiesz?
<gasps> Ty, nie chcę wiedzieć, co tu się dzieje.
Nie chcę.
Chyba przesadziłem troszkę.
<laughs>
Z czym?
Zobacz na mój stream.
Okej. Ja nie mogę teraz.
Dobra, ja patrzę. Coś ty zrobił? O kur... O!
Oj, oj, oj.
A sprzężenie na mikrofonie poszło.
<laughs>
<laughs>
Łeł, łeł.
Zysku, uciekaj.
Uciekam. Co respawn?
Jakieś wioski. Ty, no ja nie pamiętam w ogóle, żeby to było coś takiego. Ja ci mówię, że to nie jest chyba tu, Michi.
Ej, no powiedziałeś, że dałeś na maksa, a mi uciekł.
Dobra, chyba znalazłem.
Chyba nie.
Tak, to jest tu. To jest ten wielki, ładny plac. Tak, to jest to.
My będziemy mieć jedną bazę, czy sześćdziesiąt różnych?
O matko. Nie wiem. Jedną chyba razem. Dziki tu chodzą.
Goddammit.
Zysku, możesz być bobem budowniczym. Mito Tito, nie?
Nie chcesz tego.
Dobra. Zysku, masz na streamie na Discordzie, gdzie to jest.
Najlepsze jest to, że ja nie wiem gdzie. Bo ty szedłeś tu.
Ale tu jest wielki plac.
Czekaj.
O jest.
No mówię, no tutaj baza jest świetna. Miejsce, spot. Eł, eł, eł.
Nie, ja będę biegł, a ty powiedz, czy jestem na miejscu.
No.
To Michi, kieruj nim. osiem procent jest catch rate'u, Zysku. Co ty mówisz, że ten?
Ale to się łatwo łapią, wiesz?
<laughs> Zostaw tego dzika! Mój.
Chodź. Elegancko.
Ósmy level.
Ja jedenasty już mam, panie.
Dobra, budujemy od początku. Ty, co to jest? Pal Dressing Facility.
Gdzie ty jest?
Dobre. Dobra, najpierw zaczynamy od workbenchu. Na razie musimy tak na szybko.
Ej, to dołączymy do gildii, czy nie?
A, to kto jest, ma być tym?
No ty bądź.
Zyska nie ma.
Czy nie?
No mi to Tito, no. Ale to jest serwer Zyska, to niech Zysku będzie.
A, no w sumie fakt.
Dobra, to już nic nie ten, to czekamy na Zyska w takim razie.
Hmm.
Dobra, to Zysku już dotarłeś, tak?
Mhm.
Dobrze, to teraz jak to join guild?
No do niego.
Do kogo? Do Zyska?
Do zysk musisz, no.
Moment. Hold to join guild.
Literka F.
Już, Zysku?
No.
Dostałeś?
No. To trzeba ją jakoś nazwać.
No i super. No to wymyśl coś. Ja już to tobie zostawiam. <laughs> Ja muszę tutaj zbierać.
A, i tu było w tych kolorach, patrz.
Wood.
O Jezu, ile rzeczy my musimy produkować.
Gdzie tu było inwentory? Pod tabem. Matko, ile tu rzeczy można nosić. To nie to co w tym. Wasku. Chociaż w sumie cztery...
No.
Nie, bo tam jest cztery kolumny. Nie pamiętam jak tam jest.
Dobra, mamy to zbudowane i co dalej? A, że to trzeba porobić. Kamienie, patyki. Łomatko, to wszystko trzeba zrobić.
E.
Patrz, dodali, że można prosto budować.
To znaczy?
O!
No.
Że masz linię jakby od tego.
Patrz mój stream. Jest tak, że normalnie wolno sobie budujesz, nie?
To ja nie widzę.
Byle jak. Jak wciśniesz magiczny przycisk, to
Masz wyrównanie do linii.
budujesz, budujesz w linii.
Eee. A jak się rzucało w konkretną tą?
Nie wiem. Do, do, dotąd próbuję dojść do tego.
<laughs> Nie pamiętam nic. Chodzi o to, jak rzucić tym kotem, żeby on zaczął...
No ja też nie wiem.
Ten kot automatycznie sobie znajduje zadanie.
Hmm.
Tak to było.
I co ja teraz mam zrobić?
A.
Nie wiem. Fajnie.
Cat helper.
Co tu się robi? Tu się robi pulsery, super. Mam.
Dobra, ty.
Max sześć, pół. Działa już. To ten miał działać. Dzieje.
A co ścina drzewa? Dzik ścinał drzewa?
Nie, ten... E, jak to
Może dzik.
było?
Nie, dzik też kamienie wydobywał.
E, ten jeleń, o.
Jelenia jeszcze nie mam.
No to musisz mieć.
Dobra, idę siekierkę stworzyć.
A to trzeba łód. A ja ten łód wydałem, świetnie.
No po co ci sikiera?
Kilof.
Widzę łód.
O Jezu, zapomniałem, że tu trzeba było trzymać, żeby on to robił.
Nie. <laughs> Mój kot przesunął jelenia.
I siekiera, jeszcze kamienia więcej. Matko boska. Dobra, ale już mamy kilof.
Siekiera, motyka, baba goła. Marian Paździoch to pierdoła.
<laughs> Dobra. Dobra, mam siekierę.
Dobra. Janior pisze, witam, witam.
Cześć, mnie.
Siema Jamnior na streamie. <laughs> Na Twitchu.
Na Twitchu.
I na odcinku.
I na odcinku, dokładnie.
O, jaka fajna siekiera dla mnie.
A co tu się robiło? Co to jest za drugi stół?
Nie wiem. Nie pytaj się mnie, dojdziemy do tego. Bierzesz tę siekierę, co
Tylko.
No dobra.
robiłeś, czy nie?
Nie, bo to było na te żelazne rzeczy.
To? Biorę, wziąłem chyba.
To ja teraz to zrobię.
Wziąłem czy nie wziąłem?
Tak. Tak, wziąłeś.
Tak, wziąłem.
Tak, chciałeś ulepszyć chyba.
Ja sobie robię.
By. No i dobra, no ale to poczekaj, bo ja nie mam nic do budowania tutaj.
Kilofa też sobie zrobię, pyk.
A jak wciśniesz B, to masz coś, czy nie?
No mam.
Co masz?
A o co sobie odblokowałeś, panie Straightów?
Co?
Technologia, kliknij.
A i gdzie to było?
A, technologii.
A, tu się wciskało T, Y? Tak, T, jest. I tutaj się wybierało te wszystkie schematy. No dobra. Palbox przede wszystkim, sfera. Um, repair bench. Campfire'a sobie weźmiemy. Drewnianą strukturę. Łuk. Strzały, nie wiem po co, łóżko. Łóżko dla palsów.
Rancho.
Dobra, wszystko to trzeba odblokować.
Spadochron.
Feeder to też, alarm bell. Pułapki to nie. Rancho.
Zagrody trzeba było odblokować.
Jakie zagrody? O czym ty mówisz do mnie?
Już odblokowałem rancho.
To jest jakaś ten.
O, bat. Crusher, tak szybko?
No, że my tu ekspimy jak szaleni. Crusher jest.
A nie, on, on był niżej w levelach, z tego co pamiętam.
Tak? Nie wiem.
Mhm.
Jakiś znak jest. Można na nim napisać.
A ten totem trzeba było też odblokować.
Jest odblokowany.
To na wodę.
To weźmiemy, to też.
To nie.
Gwoździe były potrzebne, nie?
Metal lasek.
Tak.
O, metalowe rzeczy już widzę tutaj.
To też trzeba było.
Gate'y, nie gate'y.
E, basen do kąpania.
Dobra.
Dzwonek, o, to też trzeba było.
Czy ja mogę już sobie tutaj budować?
No,
E, a tego palboxa może byśmy już stworzyli, co? Panowie i panie.
E, to ja już go robię. Bo ja go tu na środku trzeba będzie go ustawić, ja go zaraz ustawię.
No to ładnie ustaw.
Ciekawe, czy zwiększyli zasięg tego.
No ciekawe.
Jezu, ile tu materiałów dysku leci, co ty zrobiłeś?
A, a ty, panowie, halo, brrr. To było, ten stół jest do naprawiania. Ten drugi, co dysku postawił. Swoich przedmiotów.
Dobra, moment. Patrzę, żeby... O, dobra, tu jest dotąd. Tu wchodzimy trochę za mocno. Trzeba w tą stronę iść. Dobra. Zysku, czy ty chcesz na jakiejś platformie budować, czy to może być na ziemi?
Mito Tito. Możesz z tego sobie, jak wam idzie, Jamnior? No dobrze nam idzie, bo nie wiem, co robimy. Tak się gra najlepiej.
To najlepiej.
Najlepiej.
Dobra, czyli B. Fundament jakiś damy.
U, u.
A gdzie się wybierało inny?
Dobra.
Nie! Co to jest? Poczekaj, B. To my mamy tylko drewniane rzeczy? Możemy budować bez kamiennych?
No, blokowane są?
Na razie tak.
Poczekaj. To było pod tym. A kamienne są na którym? Ojej! Na osiemnastym levelu.
Zobacz, co się dzieje. Jestem przepełniony. To na to daj coś do budowania, szybko.
Co mam?
Ja jestem przepełniony.
<laughs> Jestem przypełniony.
Weź coś, daj na ziemię.
No, żeś tak ustawił tutaj, no.
Szybko.
Poczekaj.
Nie mamy czasu się bawić. Ten coś tam kombinuje. To nie będziemy budować palcer. No, jakąś konstrukcję daj, no.
<laughs>
Patrz, jak ja idę, jak Terminator.
No dobrze, już tworzę, dobrze. Tak, czyli robimy tak zwaną zapchaj dziurę, tak?
Tak jest.
Tak jest.
Dobrze. Nie mam kamienia.
Dobra.
Już mam.
Ja mam, no puść tam coś.
Już.
Ja mam.
Dobra, stawiam, macie, już. Jesteście szczęśliwi?
O, jest krąg.
Idę, biegnę.
Postawiłem to na tym.
Widzisz, mój kotek jeszcze to wybuduje przede mną.
<laughs>
Dochodzę, biegnę. O, jest super.
Dobrze.
Dobra, co dalej?
A wiem, co mi się to nie podobało.
Musimy mieć...
God damn it, to będzie tak.
Dobra, i ty będziesz teraz tu żył. Ej, czemu?
Zysku, ale to musisz budować, bo ja nie mam materiałów w ogóle, nie?
No to będę budował.
O Jezu.
To buduj.
Insufficient material? Cloth.
Dobra, ja poproszę, nie mam drewna, nie mam tego.
Potrzebujemy trochę stone'a.
<laughs> Nie mam tego i owego.
Wszystkiego.
Tu będziemy
Kurczę.
A co leciało z tego, jak to się rąbało?
wydobywać?
Już nie pamiętam. Ore.
To.
Ore, ore, siabada, bada.
Oreo.
Przestań.
Czemu?
Ore to się w piecu wypalało, nie?
No.
A jaka to była najszybsza metoda levelowania?
Nie wiem.
E, łapanie tych Pokemonów. Zysku idę powoli, ale idę.
Ty, no one uciekają.
Właśnie.
Łuk by mi się przydał.
A nie dziwne. Gdybyś nie uciekał, by cię chcieli złapać?
Ono tu. <laughs> No nie mogę go sięgnąć. Chodź tu kilofem.
Kilofem go.
<laughs> No nie sięgam. Ty, a tu jest, co to jest?
Wyprzedź go. Nie wiem.
Nie wiem, na co ty patrzysz, panie.
Podniosłem. Ty, gwoździe i strzały podniosłem z ziemi. To dobre jaja są. Jakaś sterta była taka dziwna. Ten już tu poletka stawia. Dobra, ja muszę sobie łuk zrobić.
Ja właśnie chcę wstawić kolejne.
Ja muszę jakiś ten wooden chest wybudować czy coś.
O. Moje sfery. Dobra. Ym...
To jak to się robiło tak, żeby to było...
O matko, ile wszystkiego tu trzeba. Dobra, a nie da się przypisać receptury?
Nie wiem.
Nie wiem, chyba się nie da.
Ty jako znawca Palworlda powinieneś wiedzieć.
Ech. Ja byłem znawcą Palworlda, już nie jest.
Czy tutaj koło tej twojej wymarzonej lokacji, czy tutaj będą jakieś te złoża czegokolwiek?
E, Nie wiem, ale wiem, że noszę za dużo przedmiotów. Jezu, mam tyle drewna?
To jest do dupy.
Drop. Dalej mam za dużo drewna.
Ale czekaj, coś nam, coś nam tutaj feng shui nie działa.
No, bo?
To jest prosto, to jest prosto ogólnie. To do którego budujemy?
Nie wiem. Buduj jak chcesz.
Nie wiem, no ja zysku wyrównałem do tego twojego.
Zresztą nieważne.
O matko, W, T, to, to, to tyle waży. Rób ta co chce ta tam. Ja chcę zacząć coś nowego.
Dobra, zysku i tak na razie to się wiesz.
Dokładnie, to się wytnie, tak jak mówisz.
<laughs>
Do, dobuduję więcej tych skrzyń.
Dobra.
No, odsunąć się dwa dziamdziaki.
Ale czy ja mogę lepszy... Co chcesz?
Nie ty, bo tutaj chodzą Micho-mony.
Jakie miczomony?
Pokemony Micza.
Wood.
Micza?
Micza. No, od dzisiaj jesteś Micza.
Tree shot.
Misza?
Poison arrowy. Fire arrowy. A chcę zwykłe arrowy po prostu. Dobra, idę, bo jeszcze więcej drewna muszę mieć. Nie.
Dobra, ja potrzebuję kamienia.
Dobra, moment.
Zysku?
Ty.
A stawiamy obok tych? Yy, tych, tych? Skrzynkę?
O, cię panie, i to się
Można.
Stawiamy?
tyle czasu będzie robiło?
Daj tu po środku ze dwie w dół.
Czekaj, bo ja nie mam skrzynki odblokowanej.
Czy to ja ją wybuduję. A nie wybuduję, bo nie mam drewna. Aha.
No to już ścinam, patrz.
A przecież tu jest drewno, ale jestem... Mam plan na te skrzynki, bo potem jak się nie można nosić, to...
Nie musisz trzymać, żeby pracować.
Ty, one targają do tych skrzynek w ogóle.
Nie, to jest słabe, szybciej, szybciej się strzela na normalnym drewnie.
<laughs> Twój kot coś niósł z zysku, ale pobiegł. <laughs> A nie, to Michi był, tak?
Nie, to mój,
Znudziło mu się?
To Michi.
przepraszam cię bardzo. Co ty chcesz od zyska?
Dobra. Jemu kotu się znudziło. Jemu kotu, to to jest.
Jemu kotu?
Jemu kotu, rozumiesz?
<laughs> Język polski trudno być, tak?
No. Nie podoba mi się to do zbieranie.
Jezu, ile...
Dobra, ale musimy mieć drewno. Yy, nie drewno, tylko te.
Aha, aha, aha.
Idę, idę po drewno.
Idź po drewno.
Ehe, ehe. Jezu, ten tworzy... Po co ci łuk i strzały?
Nie interesuj się. Idź stąd.
Dokładnie.
Aha, przepraszam.
On ma plan na życie.
Ja mam plan na życie, dokładnie.
Już, już więcej nie zapytam. Wybacz mi.
Nie wybaczaj mu. No, to głupotę zrobisz.
Tamten już coś niesie.
Ja już sobie przypomniałem, że my wpychaliśmy kartkę pomiędzy klawisze, żeby się zablokować produkcję.
Tak.
O nie, najgorzej.
O Jezu. Cancel.
Matko boska, i tego nie da się przyspieszyć w żaden sposób.
A skąd? Nie.
Idź stąd. Nie,
Trzy koty tu się
Nie, ale ci
no dawaj te
dorwały.
pomogę.
strzały. No zabrał mi strzały, no.
Ale bo nie mogłem ci pomóc, a tak to razem ten to zrobimy. I oddam ci je.
Zabrał ci strzały?
O Jezu. Oddawaj to.
dwadzieścia stone'a.
Oddawaj te strzały, powiedziałem.
No, już usunąłem. Dobra, czekaj, ja tutaj dodam wodnistego, żeby i tego, tego, zielonego.
A możesz na chwilę się <laughs> uciszyć?
Nie.
Odwodnić?
Do roboty.
Dobrze, moi drodzy widzowie, to tutaj baza rozbudowuje się, a my kończymy na dzisiaj ten odcinek, więc tak, pozdrawiamy wszystkich, którzy oglądają to na Twitchu aktualnie, jak się męczymy tutaj i cóż, niebawem pewnie wleci kolejny odcinek, ja tutaj podekspię trochę moją postać, tak żeby już na następnym odcinku przejść do tych rzeczy nowych i pewnie baza już będzie trochę bardziej rozbudowana, ale to już w rękach Zyska, nie Zysku?
Jasne.
Ty cały, coś, cały czas coś tam robisz, dobra. No więc tak, więc trzymajcie się. A i tam jest lista moich wspaniałych wspierających, więc tak, dziękuję i do zobaczenia. Yo!